A więc tak, oto przeprowadzam pierwszy konkurs. Nagrodą będzie reklamowanie wygranego użytkownika. Na każdym filmie będzie pojawiać się link do jego kanału i w opisie również. Są trzy pytania i jeden użytkownik może odpowiedzieć na najwyżej jedno pytanie. Więc trzeba się porządnie zdecydować. Więc tak, pierwsze pytanie brzmi, jak nazywa się główny bohater gry Alpha Protocol? Więc no, poszukać wystarczy. Można się dowiedzieć, a jak się drało, to pewnie nawet będzie jeszcze łatwiej. Drugie pytanie brzmi następująco. Ile łącznie było dodatków do gry The Sims 2 i The Sims 3? Główne gry się nie wliczają i nie chodzi mi o żadne akcesoria. Po prostu pełnoprawne dodatki do tych gier. Trzecim natomiast pytaniem lub, nie wiem, zagadką, ponieważ ukazała się niedawno nowa wersja gry Fallout, nowa część, więc pytanie z tą właśnie serią związane, a mianowicie podaj polską datę premiery pierwszej części Fallout. Pytania proszę, odpowiedzi na pytania proszę wpisywać w komentarzach. Każda osoba, która jako pierwsza udzieliła odpowiedzi na dane pytanie, wygrywa. Kto pierwszy, ten lepszy. No i to tyle. Za niedługo spodziewajcie się Medal of Honor, prezentacji singla, a potem skończę wreszcie z tym Saints Row 2 i zajmę się innymi grami, bo jeszcze dużo, dużo, no plany niestety przez szkołę nawaliły, więc no tyle. Jeszcze muszę za niedługo zrobić jeszcze gorące, bo już dawno nie było. Ale to już tylko takie moje mniemania, co kiedy zrobię. A na razie trzymajcie się. Extra Gracz.